Witam, dzisiaj pokażę wam wieżę mojego batyskafu. Jak wiecie, dużo podróżuję po morzu, zacumowałem go. Ostatnio byłem na połowie rekinów, naznaczaliśmy nadajniki im GPS i nadawaliśmy im nazwy. Nadawaliśmy im nazwy, żeby później na radarze było wiedzieć, gdzie jest jakiś żarłacz biały, gdzie jest jakiś rekin młotowaty. A tutaj widzimy właśnie mój piękny batyskaf, wieżę elegancka. Tutaj, o, tutaj. Piękna wieża. Będę musiał troszkę pomalować to jakimś tam tym amelinium czy czymś, bo no troszkę rdza się zbiera, lekka korozja, no ale batyskaf już nie jest najnowszy, ponieważ no to jest rocznik 2012, także ma 13 lat. Aktualnie będę musiał pomyśleć nad jego wymianą. Ale właśnie do połowu rekinów, czy tam na oznaczaniu ich, czy tam delfinów, no ogólnie jest ok. Ostatnio byłem nim właśnie w Zatoce Meksykańskiej. No praktycznie, no, wiadomo, Atlantyk, Pacyfik jest bardzo duży, no ale opanowane mam jakieś 20% już go, nie? O, na przykład Ocean Bałtycki to praktycznie cały, nie? No, tak to wygląda. Dobra, ja idę się przespać, bo pojutrze wypływam na kolejny rejs. Także na razie.